Witam wszystkich. Mam tutaj takie dwie skrzyneczki z narzędziami. Jednej firmy Yato, a druga jest taka firma, no chińska, no tu Germany Style, to się nie ma nic do tego, co jest napisane. Dlaczego? Gdyż wymieniałem w samochodzie. Tak to wygląda. Zdejmowałem zacisk i odkręcałem koło. I sytuacja wyglądała tak, że przy wymianie zacisku Volkswagen Audi A3 jest sytuacja, że tam jest na imbus siódemkę. I do tego jest potrzebna mała grzechotka. No i bodajże taki śrubokręcik jako przedłużka. I sytuacja wygląda tak, że przy założeniu tego chińskiego dziadostwa stało się coś takiego. Ułamało się w pizdu. Drugi też taki miałem, też się łamał. Koniec końców odkręciłem tym. Nie wiem, czy to widać, ale jest skrzywione, więc no dramat totalny. Jeśli chodzi o samą grzechotkę, no to tutaj się nie mogę przyczepić, bo odkręciła. Także grzechotka jako grzechotka jest spoko, ale to jest tragedia. Próbowałem też odkręcić, a nie, no dobra, przy odkręcaniu użyłem nasadki 17. Jak wygląda nasadka 17? No, w porównaniu do nowej, powiedzmy innej, no to ta jest ładna. No to ona wygląda kiepsko. Ale nie jest jeszcze tragicznie ojechana, gdyż normalnie 17 odkręca. Ale sam fakt, że pokazuje to, że dziadostwo. Ten cały zestaw mnie kosztował 150 zł. O, tutaj jak odkręcałem koło, tak się zrobiło i tak samo się zrobiło też przy tej dużej przedłużce. Zakupiłem sobie już innej firmy te przedłużki, bo już chyba to się do niczego nie nadaje. Tak naprawdę z tego to tylko grzechotka póki co daje radę. No i tutaj korozja, mimo że ten zestaw ma tydzień czasu, kosztował no 150 zł, chyba już mówiłem. A teraz przejdźmy do drugiego. Na razie to zamknijmy. Z kolei ja to jak odkręcałem, to nie było problemu. Tutaj ten zestaw już mam już z rok, ze dwa już go mam. Tu nie jest problem. I odkręcałem bodajże tym, tego użyłem.
I nic się nie stało. Ładnie to wygląda, nie jest uwalone. Także jak ktoś chce oszczędzać, to nie tutaj. No. Niestety, ja chciałem zaoszczędzić i teraz w Mrówce była fajna promocja, bo był zestaw Neo, 110 elementów, nawet więcej niż tu i był za 260 zł. To kosztowało 150. No stówę lepiej dołożyć i mieć sprawdzone marki Neo, Yato, a nie jakieś chińskie dziadostwo, także ja żałuję, że nie kupiłem tego. To akurat jest problem tego, że korozja się pojawiła, bo kiedyś coś przy zacisku dłubałem, deszcz padał i napadało, ale myślę, że papierem ściernym jakbym oczyścił, to nie byłoby problemu. Także nie polecam oszczędzać na takich rzeczach. To są zestawy na lata. To wszystko ode mnie. Dzięki, cześć.